Mamy rozwiązać takie proste nierówności. Jak do tego się zabrać? No najpierw dobrze by było usunąć ten mianownik, ponieważ tutaj mamy mianownik 2, w tym ułamku 3, to najwygodniej będzie pomnożyć przez wspólny mianownik, czyli 6. 6 podzielić na 2 to jest 3. Ja tu proponuję zapisać 3 i w nawiasie licznik x minus 3 jest mniejsze. 6 skróci się z trójką, 6 podzielić na 3 jest 2. I licznik znowu zapiszemy w nawiasie. Teraz opuścimy sobie nawiasy. 3 razy x to jest 3x, minus 3 razy 3, 9, jest mniejsze 2 razy x, 2x i 2 razy 2 plus 4. Niewiadome na jedną stronę 3x i tu 2x, 3x minus 2x, oczywiście to będzie x. Tu mamy 4, przenoszę 9 plus 9 i 3x minus 2x to jest x, jest mniejsze od 4 plus 9 to jest 13. I to już jest rozwiązanie tej nierówności. Możemy to rozwiązanie zinterpretować na osi liczbowej i zapisać potem wynik rozwiązania jako przedział liczbowy. Zaznaczmy sobie tutaj 13. Mamy x mniejsze od 13, to tak jak nam nawet znak nierówności pokazuje, musimy zaznaczyć przedział w tą stronę mniejsze, czyli bez liczby 13. Tu mamy liczby mniejsze od 13. A zatem mogę napisać, że x należy do przedziału otwartego od minus nieskończoności do 13 otwartego. Tutaj mamy kolejną nierówność, równie prostą jak poprzednia. Znowu pozbędziemy się tu ułamka, a zatem pomnożę obustronnie przez 2. 2 razy minus 3 to będzie minus 6, w nawiasie już nie mnożę, przepisuję x plus 3. Jest większe. 2 podzielić na 2 jest 1, no 1 razy licznik nic nam się nie zmieni, a zatem przepiszemy x minus 5. Opuśćmy teraz nawias. Minus 6 razy x mamy minus 6x, minus 6 razy 3 minus 18, to jest większe od x i minus 5. Tu i tu mamy niewiadome. Minus 6x, przeniosę, czyli będzie minus x, jest większe. Minus 5 z tej strony mam, 18 przenoszę, było minus, będzie plus 18. Minus 6x minus x to jest minus 7x, jest większe. Minus 5 dodać 18 to jest 13. Podzielę to obustronnie przez minus 7 i x, uwaga, przypominam, jeżeli dzielimy przez liczbę ujemną, to znak nierówności zmieniamy na przeciwny i będzie dodatni podzielić przez ujemny, wyjdzie nam liczba ujemna, minus 13 siódmych. No mogę napisać, że to jest minus 1 cała i 6 siódmych. Mamy policzone w ten sposób, rozwiązaną w ten sposób nierówność i znowu zrobimy interpretację tego rozwiązania na osi liczbowej. Tutaj sobie pozwolę narysować oś liczbową. Jeżeli tutaj mam gdzieś 0, no to minus 1, minus 2, czyli minus 1 i 6 siódmych, gdzieś tutaj będzie minus 1 i 6 siódmych. Oczywiście to jest rysunek pomocniczy, minus 1 i 6 siódmych. I teraz popatrzmy, mamy mieć liczby mniejsze od tego, czyli znowu tutaj mamy kółeczko otwarte i to są liczby w tym przedziale. A zatem x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 1 całej i 6 siódmych.